Mam tutaj taki malutki modulik, że aż mi ciężko ostrość aparat łapie, jest taki mały. Co to jest? To jest B M S, ale tylko i wyłącznie dla jednego pojedynczego ogniwa. Umożliwia on ładowanie i rozładowywanie w sposób bezpieczny pojedynczego akumulatorka, na przykład osiemnaście sześćset pięćdziesiąt w technologii litowo-jonowej. Maksymalny prąd, który można z tego wariata wyciągnąć, to jest dwa ampery i jednocześnie dwa ampery są na ładowanie i na rozładowanie. W szczycie, z tego co pamiętam, on może trzy ampery wyciągnąć, więc całkiem fajny bonusik, prawda? Taki B M S, y, dzięki temu, że jest malutki, no można go po prostu przykleić na pojedyncze ogniwo i można go tutaj polutować bądź zgrzać, bo są takie blaszki przystosowane do zgrzewania taśmami niklowymi. Przyda się takie coś do projektów na przykład budowanych na E S P trzydzieści dwa, które są zasilane z pojedynczego ogniwa. Po prostu, żeby to ogniwo nie zniszczyć, nie przeładować, nie rozładować za głęboko. A gdzie taki moduł znajdziesz? No oczywiście w sklepie tutaj msalamon, trochę takie rozmazane tło. Link do tego produktu masz oczywiście w opisie oraz w komentarzu.